Wczoraj powiedziałem, że nie będzie dzisiaj daily vloga, ale w sumie jest trochę czasu. Nakręciliśmy dzisiaj fajny film o Kopenhadze, taki vlogowy, zobaczycie go niebawem. A teraz wracamy do Warszawy po całych dwudziestu paru, trzydziestu godzinach w Kopenhadze. Mówiłem, że to jest taka szybka akcja tutaj. Uuu, jakie ładne podwórko. Dobra, jedziemy. O, przepraszam, tutaj auto mi kolega postawił. <laughs> Bardzo mi się Kopenhaga podoba, podobała. Zobaczycie, jak sobie jeździmy na rowerkach po mieście i ten bardzo fajny dzień spędziliśmy. Szkoda, że tak krótko, no ale widzicie, w jakim tempie to się wszystko odbywa. Ależ mi się w tym metrze podoba, no. Najfajniejsze metro, jakie widziałem. Zajebiste są te stacje, patrzcie. Tam w ogóle balonik jest. Jak ludzie w ogóle wchodzą do metra, to jest jak w Tokio, jest porządek. Nie pchają się. Ja to doceniam. Nie wiem, może dziwnie się tak zachwycać, ale najfajniejszy system metra, jaki widziałem w życiu chyba. Wszystko jest takie czyste, minimalistyczne, estetyczne. Jest cicho, są wszystkie zalety metra w Japonii, bez, bez minusów. Naprawdę niesamowite, no. Te pociągi tam przyjeżdżają co półtorej minuty na stację. Yy, I mają taki standard jak Yurikamome to, tokijskie, bo to są pociągi bezzałogowe w ogóle. Nie wiem, czemu jestem pod takim wrażeniem, no ale zgodzicie się ze mną, to jest naprawdę imponujący pociąg. Niestety nie mieliśmy tym razem czasu się tym zająć, ale tutaj e, Kopenhaga ma połączenie ze Szwecją przez ten most, e, miejscowość Malmo. To jest bardzo imponujące miejsce też. A, na inny raz. No i wróciłem na lotnisko w Kopenhadze, które pierwsze zdecydowało o tym, że chciałem odwiedzić to miasto. Widzicie? Opłaca się, jak miasto ma dobre lotnisko. Teraz powinna się pojawić reklama lotnisk, ale po prostu tak uważam.
Znowu majonez.
Założę się, że myśleliście, że dzisiaj będzie nudny odcinek, ponieważ po prostu wracamy. Natomiast mam dla was niespodziankę, retrospekcję. W niedzielę poszedłem sobie z Mietczyńskim do Muzeum Narodowego w Warszawie i próbowaliśmy coś nagrać. W sumie, no zobaczcie.
Także dzisiaj Muzeum Narodowe.
Sztuka, kultura. To jest różnica między Poznaniem a Warszawą. Jak jedziesz do Poznania, to na atrakcje cię zabierają do kanałów, a w Warszawie... No dobra, żartowałem, nie mam nic do Poznania. Poznań jest spoko.
Bo w ogóle to jest tak, że jak już wam mówiłem, za jakiś czas będzie w Muzeum Narodowym tutaj spotkanie z patronami dwudziestego czwartego maja. Wszystkich patronów zapraszam na grupie patronowej. Na Patronite będą ogłoszenia, jak się można zapisać. E, natomiast poza tym ludzie tutaj z muzeum zaprosili też mnie, żebym sobie zobaczył troszkę backstage muzeum i jakoś pozwiedzał. E, no to uznałem, zaproszę jeszcze profesora znajomego.
Co, co, jest, co jest warta ta sztuka tutaj w ogóle?
Wow, automatyczne drzwi.
Proszę bardzo.
Kurczę, no, jak się tutaj przechodzi przez tę salę, to się czuje, że się widzi hi- kawałki historii Polski. Bitwa pod Grunwaldem, Matejki, Matejko Matejki, patron wszystkich youtuberów. Ale to jest wielkie w ogóle. Widziałeś kiedyś większy obraz niż to?
Eee, nie. Pytałeś mnie dzisiaj, czy widziałem większy obraz. I powiedziałem, ee, nie. Nie. Może, można, można to przewinąć. Nie. A teraz sobie przypomniałem, że chyba widziałem panoramę racławicką, co nie? To jest, to, to się zalicza jako obraz? Nie. To dementuję. To było bardzo istotne, żeby to zrobić.
Ty jak coś powiesz, to jest <laughs> takie śmieszne zawsze.
On się znalazł w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie.
Śmierć króla Przemysława drugiego. Ten gość wygląda jak ze Street Fightera w ogóle. W sumie obeszliśmy trzy wystawy w półtorej godziny jakieś, więc nawet <laughs> nie, niezłe tempo.
To takie, wiesz, zwiedzanie McDonald's, ale spoko.
<laughs> Patrzcie, trzeba przejść taki korytarz z tymi, z tyloma dziełami sztuki, żeby przejść do łazienki sobie. Jak się, prac-, jak się jest pracownikiem Muzeum Narodowego.
O,
I kobietą, bo to jest damska. <laughs> I zdarza się, że coś z tego korytarza na przykład jest przewieszane bardziej do tej części, idzie na jakąś wystawę, czy to po prostu...
Zdarza się, że, że jeździ na wystawy poza, poza Warszawę albo w ogóle poza kraj.
Aha. Okej.
Mm, ale no, to jest taka nasza przestrzeń codziennego użytku. Jeździ po wystawach.
Wow.
No.
Fajnie tak w biurze takie coś mieć.
To jest Tetmajer. No ale widzicie, same duże formaty, żeby się nie dało powynosić, nie?
Podoba mi się klimat tego zaplecza tutaj. No moje alergie się bardzo cieszą, jak widzę takie, takie rzeczy.
Nie mam alergii.
My mieliśmy taki plan, że tam pójdziemy sobie do muzeum, coś nagramy, jakieś śmichy, chichy. No ale tak w sumie wyszło, jak byliśmy w środku, że tam ciągle jest jakiś Jezus, jakaś Maryja, coś tam.
Nie wypada się śmiać.
No i w sumie sama sztuka też jest poważnym tematem. No i tak trochę nie wypadało, więc tak w sumie to nie wiem. <laughs> Mieliśmy dzisiaj nagrać jakieś śmieszne rzeczy, to, to co teraz zrobimy?
Tak w sumie to pójdziemy na piwo.
Także przeszliśmy sobie przez trzy wystawy takim ekspresowym tempem, no ale tak chcieliśmy bardzo szybko poogarniać. Była to wystawa e, malarstwa dwudziestego wieku, ogólna wystawa malarstwa polskiego, stała ekspozycja Muzeum Narodowego w Warszawie oraz wystawa e, faras tak zwanego, czyli takiej sztuki chrześcijańskiej z około dziesiątego wieku, znalezionej tam w wykopach archeologicznych. No tak jak mówię, no nic śmiesznego nie nagraliśmy, bo może montażysta e, zrobi coś śmiesznego z e, materiałami.
Kurwa, gonciarz.
Dostałem taki katalog tej wystawy Podróż do Edo, która niedawno się skończyła. Na wystawę niestety nie dotarłem, bo nie byłem w Warszawie do jej końca, ale no, przynajmniej sobie obejrzę. Ech, takie szybkie podróżowanie bez bagażu to jest sama przyjemność. Przechodzić przez lotnisko, nawet nie czekasz na walizkę z plecaczkiem. No jesteśmy w Wawie. W oddali słychać stadion Legii. Jest mecz. Prosto z Kopenhagi odnalazłem się na Starym Żoliborzu. Przyjechałem się zobaczyć z Matyldą.
E, właśnie, przy okazji, mam dla ciebie książkę. Napisałam książkę. O, przy okazji mam ją zupełnie tak przy sobie. Proszę.
To ty jesteś
No.
na okładce. Psu się coś śni.